Pierwszy Lęborski Batalion Zmechanizowany imienia generała Jerzego Jastrzębskiego otrzymał sztandar ufundowany przez społeczeństwo ziemi lęborskiej. To wielkie święto dla jednostki i wszystkich żołnierzy w niej pracujących. Uroczystość rozpoczęła się wciągnięciem flagi na maszt. Powitalne słowa do przybyłych gości wygłosił dowódca pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego pułkownik Marcin Adamski.
Sztandar wojskowy to przejaw honoru. Wręczenie sztandaru otwiera nową kartę w historii naszego batalionu.
Akt ufundowania sztandaru dla batalionu odczytał przewodniczący komitetu Wiktor Tyburski.
Akt ufundowania sztandaru dla pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego. Na podstawie ustawy o znakach Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, za zgodą ministra Obrony Narodowej, niniejszym aktem uroczystym stanowimy i przekazujemy ufundowany przez Społeczny Komitet Fundatorów Sztandaru dla pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego imienia generała Jerzego Jastrzębskiego sztandar, który jest znakiem jednostki Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, symbolem najważniejszych wartości i tradycji oraz wierności, honoru i męstwa, którego ojczyzna wymaga od swych żołnierzy. Niech ten otrzymany w dniu dzisiejszym sztandar będzie waszym symbolem, oznaką tożsamości i więzi żołnierza z mieszkańcami ziemi lęborskiej, a słowa umieszczone na sztandarze Bóg, honor, ojczyzna będą drogowskazem waszej służbowej i społecznej misji, aby z dumą, z dumą dopisywać kolejne chlubne karty historii pierwszego Batalionu Zmechanizowanego. W imieniu Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru akt ten podpisał przewodniczący Społecznego Komitetu Fundatorów Sztandaru starosta lęborski Wiktor Tyburski.
Uroczystego wbicia gwoździ pamiątkowych i honorowych i wpisu do księgi pamiątkowej dokonali w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ministra obrony narodowej, szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz w imieniu własnym generał broni Zbigniew Głowienka. W imieniu wojewody pomorskiego dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego Władysław Ryszard Sulenta.
W imieniu dowódcy dwunastej Dywizji Zmechanizowanej generał brygady Jarosław Mike. Dowódca siódmej Brygady Obrony Wybrzeża pułkownik Sławomir Kowalski. Starosta powiatu lęborskiego Wiktor Tyburski. Rodzice chrzestni sztandaru komandor Bożena Szubińska i burmistrz miasta Lęborka Witold Namyślak. Dowódca pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego pułkownik Marcin Adamski. Przedstawiciele wojskowi i cywilni pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego. Przedstawiciel wnuczek generała Jerzego Jastrzębskiego, prezes Stowarzyszenia Rodzin ósmego Pułku Strzelców Konnych pułkownik Marek Pacholak. Prezes Zrzeszenia Kół Pułkowych w Londynie pułkownik Zbigniew Makowiecki. Przedstawiciel środowisk wojskowych garnizonu Lębork major Aleksander Wrona. Poświęcenia sztandaru dokonał kapelan garnizonu Lębork ksiądz porucznik Bogusław Leszczyński.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś mu przedziwny przykład miłości i przez niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław także ten sztandar. Spraw, aby wszyscy, którzy ten, których ten sztandar jednoczy, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa, Pana naszego.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej akt nadania sztandaru odczytał major Radosław Wojciechowicz.
Na podstawie artykułu dziesiątego ustęp pierwszy ustawy z dnia dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o znakach Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, Dziennik Ustaw numer trzydzieści cztery, pozycja sto pięćdziesiąt cztery z późniejszymi zmianami, na wniosek Ministra Obrony Narodowej nadaję pierwszemu Lęborskiemu Batalionowi Zmechanizowanemu imienia generała Jerzego Jastrzębskiego w Lęborku sztandar Jako znak uosabiający Rzeczypospolitą Polską, symbol najwyższych wartości, sławy wojennej i tradycji oraz wierności, honoru i męstwa, których ojczyzna wymaga od swych żołnierzy. Ufundowany przez Społeczny Komitet Fundatorów Sztandaru. Podpisał prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski.
Panie i panowie, za chwilę Matka Chrzestna w imieniu fundatorów sztandaru przekaże, przekaże sztandar dowódcy wojsk lądowych, który w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dokona ceremonii wręczenia sztandaru na ręce dowódcy pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego.
Batalion baczność! Batalion na prawo! Marsz!
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pierwszemu Lęborskiemu Batalionowi Zmechanizowanemu sztandar ufundowany przez społeczeństwo powiatu lęborskiego.
Szanowni Państwo, sztandar z rąk dowódcy pierwszego Batalionu Zmechanizowanego przejmuje poczet sztandarowy, wystąpieniem w składzie którego zostali wyróżnieni. Dowódca pocztu sztandarowego porucznik Piotr Ponarat, sztandarowy chorąży Adam Winiarski, asystujący sierżant Radosław Kryger.
Pierwszy Lęborski Batalion Zmechanizowany wchodzi w skład siódmej Brygady Obrony Wybrzeża. Batalion składa się z pododdziałów czwartej Kompanii Dowodzenia, piątej, szóstej, siódmej i ósmej Kompanii Zmechanizowanej, piątej Kompanii Logistycznej wraz z Patrolem Rozminowania i Zespołem Zabezpieczenia Medycznego i drugiej Kompanii Wsparcia. Lęborski Batalion dziedziczy i kultywuje tradycję między innymi ósmego Pułku Strzelców Konnych, który istniał w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Tradycja wspaniałego generała, wspaniałego dowódcy, który pielęgnujemy tę, tą tradycję już praktycznie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kiedy po raz pierwszy odsłoniliśmy obelisk, pomnik poświęcony żołnierzom ósmego Pułku Strzelców Konnych, którzy wyruszyli na wojnę w trzydziestym dziewiątym roku z Chełmna. Ulokowali się w Brusach, niedaleko tutaj stąd. Tam w miejscowości Wiele był sztab Brygady Pomorskiej Brygady Kawalerii i w skład tego właśnie tej pomorskiej wchodził ósmy Pułk Strzelców Konnych. I stąd zaczęła się chwała oręża tego pułku, dowodzonego przez najwspanialszego dowódcę drugiej Rzeczypospolitej, właśnie generała Jerzego Jastrzębskiego. To jest jeden z najwybitniejszych dowódców, jakie w ogóle Wojsko Polskie miało i, i, i bardzo jesteśmy dumni z tego dowódcy. Mam nadzieję, że właśnie ten kanon, to katechizm żołnierza polskiego, a szczególnie kawalerii tak zwanej polskiej, do ostatka nie zawieść, wiary nie zagubić, honoru nie stracić, będzie dla tych żołnierzy tego właśnie batalionu przyświecał i będzie, będzie pielęgnowany, będzie w umysłach i sercach wszystkich żołnierzy tego batalionu.
Dowódca wojsk lądowych generał broni Zbigniew Głowienka chwali Lęborski Batalion i zapowiada, że po wyszkoleniu będzie on pełnił półroczny dyżur w ramach wsparcia NATO.
Batalion w Lęborku to jest o wysokim stopniu ukompletowania. On przez dwa ostatnie lata organizował się i teraz musi się doskonalić, ażeby być gotowym w przyszłym roku w ramach sił odpowiedzi NATO pełnić półroczny dyżur. Jest tylko kilkanaście takich batalionów w Polsce i one są zawsze gotowe do użycia. I po ostatnie te lata, gdy nastąpił proces profesjonalizacji, odeszliśmy od armii z poboru, armia zawodowa, to ci, którzy zostali teraz przyjęci do tej armii, musieli się szkolić w centrach, w ośrodkach szkolenia. No, przyszli absolwenci studiów z akademii wojskowych, szkół oficerskich i dopiero oni się zgrywają. I w sumie dopiero zwieńczeniem tego jak gdyby początkowego okresu organizacji, tworzenia batalionu jest teraz wręczenie tego sztandaru.
Zadowolenia z otrzymania sztandaru nie kryje dowódca batalionu.
Sztandar dla jednostki jest wyznacznikiem Tożsamości. To jest wyznacznik tożsamości. Coś, co nas jednoczy. Zresztą w historii naszego wojska sztandar zawsze był rzeczą nadrzędną dla żołnierza.
Zaznacza również, że obecnie jednostkę wojskową trzeba postrzegać jako zakład pracy.
Jest to bardzo duża jednostka, licząca bez mała siedemset osób, którą należy postrzegać jako w dzisiejszych czasach zakład pracy. Jako zakład pracy, który daje zatrudnienie młodym ludziom, którzy chcą służyć ojczyźnie. Jest to zupełnie inna armia niż ta, która była wiele lat temu.
Rodzicami chrzestnymi sztandaru dla lęborskiego batalionu zostali komandor Bożena Szubińska oraz burmistrz miasta Lęborka Witold Namyślak.
Ogromny, ogromny zaszczyt, poczucie dumy, honoru, coś niesamowitego. Dla mnie na razie jest to chyba najpiękniejsze wyróżnienie.
Pani komandor jest pełnomocnikiem ministra obrony narodowej do spraw Wojskowej Służby Kobiet i przewodniczącą Rady do Spraw Kobiet. Zatem jaki jest status kobiety w wojsku?
Kobiet mamy na najmniejszy odsetek, jeśli chodzi o armię natowską. Jest ich prawie trzy procent, ale zwiększa się teraz ta ilość kobiet i myślę, że patrzmy nie na ilość, tylko na jakość. Zależy nam wszystkim, żeby się dobrze integrowały, żeby były akceptowane przez panów, żeby po prostu ramię w ramię na zasadach partnerskich pełniły służbę, osiągały oczywiście tak samo wyższe wyszkolenie, wyższe stopnie. Na tym nam zależy i myślę, że naszym przełożonym też.
Organizatorem przedsięwzięcia, jakim było ufundowanie sztandaru dla lęborskiego batalionu, był Społeczny Komitet.
Była taka potrzeba. Jednostka wojskowa na trwale jest wpisana w Lębork, także i ta jednostka po reorganizacji jednostka owa nie miała sztandaru, a na pewno w sposób ogromny zasługuje na takie wyróżnienie i na taki honor jak posiadanie sztandaru. Stąd zawiązał się komitet społeczny po to, żeby ten brak wypełnić. I przy okazji yy, mamy okazję dzisiaj mieć ogromne święto dla całego powiatu lęborskiego, dla miasta Lęborka, bo jesteśmy szczególnym miastem. Są miasta i są miasta garnizonowe. Lębork należy do miast garnizonowych, czyli takich pełnych miast, w których jest wszystko. I część cywilna, i część wojskowa, i we współpracy, i w symbiozie. Te dwie części powodują, że miasto jest zdecydowanie lepsze niż takie, które wojska swojego nie ma.
Prace komitetu trwały ponad rok i polegały nie tylko na zebraniu określonej kwoty pieniędzy, ale również na uzyskaniu stosownych zezwoleń.
Sztandar wojskowy ma swoją, y, swoje wymagania prawne. Na przykład y, są tylko wyspecjalizowane y, instytucje, które mają prawo wykonywać haft na sztandarze. Nie możemy tego zlecić y, każdej y, instytucji, która tego typu działaniu, działalnością się zajmuje. Cała symbolika sztandaru musi być bardzo pieczołowicie i skrupulatnie opracowana, żeby była zgodna z wzorami wyznaczonymi przez prawo. Stąd te zabiegi trwały dosyć długo. Były również i dosyć długie zabiegi o to dotyczące tego, kto ma być na przykład rodzicami chrzestnymi. Była duża szansa, że będzie pani prezydentowa, ale okazało się później, że w tym czasie ma już inne zobowiązania i stąd Mamy zaszczyt gościć w Lęborku panią komandor Szubińską, która pełni funkcję chrzestnej sztandaru. To ogromny zaszczyt, bo można szczerze powiedzieć, jest to kobieta, która w tej chwili dzierży najważniejszą funkcję w polskiej armii. Zajmuje się sprawami kobiet.
W uroczystości wręczenia sztandaru wzięła udział grupa rekonstrukcyjna ósmego Pułku Strzelców Konnych z Chełmna. Na zakończenie na uczestników czekała nie lada atrakcja. Żołnierze zaprezentowali sprzęt wojskowy jednostki. Można było między innymi wsiąść do rosomaka, przymierzyć kamizelkę kuloodporną czy sprawdzić, jak ciężka jest broń strzelca wyborowego.